Cześć. Dlaczego tylko handlowcy mają być rozliczani od wolumenu sprzedaży? Kto właściwie ma wpływ na ten wolumen, na tą wartość, na tą realizację planów? Jeśli zastanawiacie się nad tym, czy to na pewno jest dobry miernik, zapraszam. Doskonale wiecie, że ja nie jestem zwolennikiem wynagradzania handlowców od wysokości wartości sprzedaży. Jednak mamy z tym jakiś problem, tak? No bo właściwie, no po co jest handlowiec? No po to, żeby sprzedawać, więc powinniśmy go rozliczać od wartości sprzedaży. Powiem Wam więcej. Sami handlowcy mają z tym problem. Ja już wielokrotnie próbowałem tworzyć systemy, w których ten wolumen sprzedaży w ogóle się nie pojawia, ale handlowcy tak czują się lepiej, jak jakaś ta premia od targeciku jest. No tylko pytanie, dlaczego od wolumenu sprzedaży nie rozliczać pracowników produkcyjnych? Mają wpływ? Oczywiście, że mają. Logistyki mają wpływ? Oczywiście, że mają. Księgowość? Oczywiście, że mają. Mogą dokumenty być wystawiane w sposób dobry, dobrze księgowany, może być świetna komunikacja z klientami w, w, w jakichkolwiek problemach, to powinno podnosić prestiż naszej firmy i podnosić wolumen sprzedaży. To dlaczego to jest tak, że tylko do sprzedawców przypisuje się wartość sprzedaży? Ja i zresztą nie tylko ja, bo zarówno Justin Roth-Marsh, jak i Aaron Ross uważają, że to nie są dobre mierniki. Dlaczego wolumen sprzedaży to nie jest dobry miernik pracy handlowca? No po pierwsze, ponieważ handlowiec ma naprawdę ograniczony, i to już jest wyważona odpowiedź, ponieważ ja uważam, że w ogóle nie ma, wpływ na ten wolumen. Dlaczego może mieć ograniczony wpływ? No po pierwsze, coś nie tak może być z naszą ofertą, tak? Um, po drugie, my nie mamy możliwości zmusić klienta do tego, żeby kupował, tak? No jeśli z jakiegoś powodu nasi klienci popadną w jakiś trudny okres, no prosty przykład, COVID, no to niezależnie od tego, ile pracować będą nasi handlowcy, jeśli nasi klienci nie wytwarzają popytu, nie kupią, tak? Kolejna rzecz jest taka, że być może nasza obsługa posprzedażowa nie jest najlepsza i to powoduje, że klienci nie chcą dokonywać kolejnych zakupów. Tych czynników, które mają wpływ na wolumen sprzedaży, jest bardzo dużo i one naprawdę znajdują się poza nami. My nie mamy wpływu wprost na naszą sprzedaż tu i teraz, ale mamy wpływ na takie zachowania, które tę sprzedaż generują. Jak zatem zarządzać sprzedażą?
Ja uważam, że ocenianie tego, tej wartości lub wolumenu sprzedaży jest po prostu łatwe, to się łatwo mierzy, tak? I to jak najbardziej jest jeden z K P I-ów finansowych naszych organizacji, ale nie może stanowić celu i zadań, ponieważ wysłanie handlowca, powiedzenie mu sprzedawaj jest bardzo łatwe. Natomiast nie daje nam możliwości zarządzania tą sprzedażą. Co zatem należy zrobić? W pierwszej kolejności należy określić, jakie aktywności, co robić ma nasz handlowiec, aby sprzedawał, tak? Ile to jest rozmów, wizyt, prezentacji, jaka ekspozycja, jak ta prezentacja powinna być prze-, przeprowadzona, z kim nasz handlowiec powinien rozmawiać, do kogo dotrzeć, tak? Jeśli będziemy wiedzieć, jakie aktywności należy wykonywać, żeby do tego naszego lejka sprzedażowego wpadała odpowiednia ilość, e, leadów i potem przerabiała się na klientów, to mamy te aktywności, które możemy mierzyć i którymi możemy zarządzać. Co w sytuacji, kiedy handlowiec wykonuje wszystkie aktywności na sto procent i dalej nie sprzedaje? No są tylko dwie możliwości. Albo źle zaplanowaliśmy te aktywności, albo nasza oferta po prostu nie jest konkurencyjna. A jeśli nasza oferta nie jest konkurencyjna, to nie zmieniajmy handlowców, tylko zmieniajmy naszą ofertę. Sprawdźcie, czy wasza oferta jest konkurencyjna. Sprawdźcie, czy rozliczacie handlowców z tego, co robią, a nie z tego, jaki generują wolumen. Ponieważ, wierzcie mi, są branże i są produkty, w których można nie robić nic i, i generować wolumen. Sprawdźcie, czy dobrze oceniacie swoich, e, handlowców i czy zwracacie uwagę na to, co naprawdę jest istotne w sprzedaży. Dbajcie o swoje biznesy. Cześć. Słuchajcie, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, em, bardzo ważna. Dużo mówiłem o tej książce. Justin Roth Marsh, Machina sprzedażowa. Niestety moje groźby nic nie dały i nie udało mi się odzyskać mojej książki, ale dobra informacja. I Can Institute wznowił, e, tą pozycję, jest dostępna, także jeśli chcecie kupować, to teraz, bo nie wiem, ile tych wznowień jeszcze jest możliwych, ale jest nowiuteńka, świeżuteńka, e, e, książka, dopiero co przyszła, więc jest w sprzedaży. Zapraszam. Tu macie w mojej ocenie bardzo świeże i nowoczesne spojrzenie i wielokrotnie posługuję się zarówno Justinem Rothem Marshem, jak i Aaronem Rossem. E, e, szukajcie pozycji, dlatego że mam wrażenie, że panowie dla sprzedaży zrobili wiele dobrego. Także polecam, jest dostępna. Możecie śmiało zamawiać. Dzięki wielkie, cześć.